Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie partnerskie dla osób spod znaku Lwa na miesiąc lipiec-sierpień 2022. Serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Przypominam, że czytanie jest ogólne i na pewno nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. Czytanie również jest długoterminowe, więc można sobie go odsłuchać w dowolnej chwili. Oczywiście czytanie może dotyczyć rzeczy, które już się zdarzyły, które się teraz zdarzają lub przyjdą dopiero. Można nawet pod koniec sierpnia się okazać, że coś się sprawdzi. Dla oczywiście par formalnych, nieformalnych, po jakichś przejściach krótkoterminowych, długoterminowych. Po tej stronie oczywiście będzie wasza energia, po tej stronie energia partnera. Jeżeli wam pasuje odwrotnie, to musicie sobie to odwrócić. Co wy myślicie o osobie? Co osoba o was myśli? Co wy czujecie do tej osoby? Co ona do was czuje? Czego nie wiecie o tej osobie? Czego ona o was nie wie? Czego oczekujecie od tej osoby? Czego ona od was oczekuje? Co was łączy? Co was dzieli? Czy ten związek będzie razem? Czy będziecie razem? No, wynik. No i tak. Przesuwamy jeszcze. Na spodzie karta brama, czyli jakiś postęp, jakiś wyjazd, jakaś przeprowadzka. Teraz nie wiadomo, czy w związku z tą osobą będzie przeprowadzka, czy będziecie wy się razem gdzieś wyprowadzać, czy będzie jakiś postęp w tym związku, czy coś się całkowicie zmieni w tym związku, bo to jest karta brama, także tu zaraz zobaczymy mniej więcej, co tu wyjdzie. No tak na pierwszy rzut oka, no to mi się tu pokazuje tak dość ogniście. Tak, dość ogniście z tych kart tu widać, jest dużo waszej energii wyławianej.
No i tak, już będę mówić. Dokładam jeszcze karty, tak żeby więcej było możliwości, więcej szans. Może będzie pasować do większej grupy osób. I co wy tutaj myślicie o tej osobie? No może być tutaj, że wy myślicie o tej osobie, że to jest osoba nie na stałe, że to jest jakaś taka osoba do romansu, taka przelotowa, z którą no niestety, ale nie można stworzyć jakiegoś takiego poważnego związku. Nie wiem dlaczego. Kto to będzie, to nie wiem. Czy to będzie osoba z trygonu waszego ognistego, baran, lew, strzelec? Nie wiem. Może tak być, a może tylko właśnie tak powiedziałam, ta energia. Natomiast co osoba o was myśli? No osoba o was myśli poważnie. Natomiast osoba myśli o was poważnie. Nie wiem, dlaczego takie rozbieżne jest. Może dopiero co niektórzy się poznali, albo to jest takie po prostu dopiero początek, dlatego że osoba może być w tej energii trygonu tego powietrznego, waga, bliźnięta, wodnik, może być po jakichś przejściach życiowych, może być od was starsza o wiele i ona myśli o was poważnie, o jakimś związku. To nie ma takich jakichś tutaj, to jest osoba, która może po prostu podchodzić do tego bardzo, no tak logicznie, pewnie, nie tak, jakby to powiedzieć to słowo, żeby nie urazić oczywiście. No nie tak jak rycerz, no. Rycerz to jest taka osoba, która szybko, no, podejmuje jakieś tam działania, potem się rozmyśla, to jest osoba, która no, przygody uwielbia. Natomiast król, osoba stanowcza, pewna, z jakimś bagażem doświadczeń, która po prostu wie, czego chce, no to tak więc tu pokazane jest, że ona chce, to może być wasza energia, że to wy, tak, a to będzie ta osoba, że to wy tutaj, no nie bardzo, że wy tak od razu tak nie podchodzicie do tego tak na poważnie, tylko tak na lekko.
Co czujecie do tej osoby? No miłości jakiejś tam nie czujecie. Wprost przeciwnie, jesteście trochę gdzieś przyblokowani na te miłości. Może dlatego podchodzicie do tego tak, no niepoważnie, tak lekko. Z takim podejściem na luzie. Może z waszej strony to nie jest takie szybkie, żeby od razu wchodzić w jakieś poważne. Natomiast co czuje ta osoba? No ta osoba poważnie podchodzi właśnie. No te dziewiątka, ona tu przemyśliwuje, tu się zastanawia, ukrywa też coś. Ukrywa też te swoje emocje. Ale widać, że tu mogą być jakieś poważne te. Z tej strony mogą być jakieś poważne właśnie. I myśli, i emocje mogą być poważne, ale ukrywane. Natomiast wy nie ukrywacie tego, że tutaj no nie bardzo wam się tu od razu, może jesteście po jakichś przejściach, nie wiem, i teraz wy tutaj od razu nie wchodzicie w takie, ani w te jakieś deklaracje, ani w jakieś poważne uczucia, nie. Tu z waszej strony jest na lekko, z drugiej strony jest bardziej poważnie i osoba jest starsza. Czego wy nie wiecie o tej osobie? Czego ona o was nie wie? Czego wy oczekujecie i czego ona oczekuje? Czego wy nie wiecie o tej osobie? No, że ona może być trochę taka despotyczna, taka narzucająca. Może być. Może być trochę skąpa. Natomiast czego ona o was nie wie? No, że wy tutaj jesteście bardzo otwarci. Może być, że ta osoba o was nie wie, że wy macie jakąś osobę inną. Z trygonu tutaj też buławianego. Natomiast osoba o was może też nie wiedzieć, że wy macie też jakąś osobę. Albo energię, tak powiedziałam. Może być, że to są osoby, bo tu się akurat znowu składa tak, poprzednie też czytanie było, że tu akurat takie dwie te same energie, czyli buławy i monety. Czyli tak jest, jakbyście podobnie coś ukrywali. Albo osoby, albo to, że jakieś może też macie jakieś problemy też finansowe może, albo jakieś tu myśli, no takie, związane z jakimiś brakami.
Czyli wy nie wiecie o tej osobie, że albo ona ma osobę, z trygonu też buławianego, czyli baran, lew, strzelec, ale ta osoba jakby odchodzi w przeszłość i że osoba jest tu trochę interesowna, ma jakieś drobne problemy finansowe. Może być, że nie umie podjąć właśnie decyzji, nie umie się zdecydować, chociaż tu widać, że myśli poważnie. Ale jeszcze się, może być tak, jak powiedziałam, że ta osoba, nie wiecie o niej, że ona nie umie się też zdecydować tak szybko. A może być, że ma takie cechy, że jest po prostu trochę despotyczna, narzucająca. Natomiast ta osoba o was nie wie czego, że wy natomiast potraficie tutaj podejmować decyzje, że wy jesteście stanowczy, odważni, pewni siebie. Jeżeli wy jesteście kobietą, bo tu mogą być po tej stronie panie, no to że wy jesteście eleganckie, zadbane, ale tęsknicie za czymś. Tęsknicie za czymś, brakuje wam czegoś. I ta osoba może o tym nie wiedzieć, że wy się pokazujecie, jako te królowe buław, natomiast, no bo to jest tu wasza energia, nawet by się to zgodziło, natomiast brakuje wam czegoś wewnątrz i tego akurat możecie nie pokazywać. Czego wy oczekujecie od osoby? Żeby z wami porozmawiała, żeby była bardziej stabilna i żeby się zdecydowała na coś. Bo tutaj, no tutaj jest pokazane, że niby zdecyduje. Bo normalnie w pozycji prostej to tak lawiruje pomiędzy dwoma osobami. Tak więc może być, że wy oczekujecie od osoby jakiejś decyzji, jakiejś rozmowy na temat jakiejś decyzji, jakichś wyborów. Natomiast co osoba od was oczekuje? Oczekuje, że otworzycie się na nią. I też oczekuje tej rozmowy, jakiejś podjęcia decyzji. Czyli obydwoje Powinniście ze sobą chyba porozmawiać. Porozmawiać na tematy te właśnie, o czym myślicie, co czujecie. Co was łączy, co was dzieli. No, już od razu wyciągam tu. Co was łączy? Albo was łączy jakaś osoba, na przykład przez którą żeście się poznali, jakaś z trygonu wodnego, skorpion, rak, ryby. Łączą was może jakieś takie uczucia, takie otwarcie się na siebie, <clears throat> ale również nie umiecie czegoś tutaj rozpocząć. Nie umiecie czegoś rozpocząć. Nie umiecie ze sobą porozmawiać gdzieś. Nie ma też komunikacji jakiejś takiej. Co was dzieli? Dzieli was to, że może rzeczywiście tu ktoś ma jakąś osobę, albo tu jest po prostu stanięcie przed wyborem, czyli tu musicie wybrać coś, może jakąś osobę wybrać i zakończyć coś, a wy tu nie umiecie zakończyć coś. To was może dzielić. Czy nie wiem, która osoba. Któraś osoba chyba ma jeszcze jakąś inną osobę i nie umie zakończyć z tą osobą jakiejś relacji. I to was może podzielić. A łączy was to, że nie umiecie rozmawiać o uczuciach. No. Bo ja nie wiem, no ta osoba, jeżeli ona była bez tego trygonu, no to ona jest taka wycofana i raczej nie umie okazywać uczuć. Natomiast wy, no nie żywicie jakichś ekstra uczuć, jakieś takie zabawowe podejście. I czy wy będziecie razem tutaj? No tutaj jest jakaś granica, tu jest jakiś po prostu brak równowagi. Raczej tu nie widać, żebyście mieli być razem na poważnie. Bo jest tu jakaś blokada. Na dodatek dla was jest tutaj taka energia, no bardzo trudna energia, chciałabym powiedzieć. Śmierć i dziesiątka mieczy w odwrocie.
Czyli tak, wy tutaj po jakichś przeżyciach widocznie, gdzieś jakieś, nie umiecie zakończyć czegoś. I nie umiecie zakończyć czegoś. Może tu jakiś skorpion ma coś do rzeczy. Właśnie. Może ktoś z was był ze skorpionem. Nie umiecie tego zakończyć jeszcze. I tu jakieś przeżycia jeszcze, jakieś takie trudne sytuacje z tym skorpionem mogłyby was blokować. A jeżeli nie skorpion, no to nie umiecie czegoś zakończyć. Czegoś trudnego nie umiecie zakończyć. Nie umiecie zakończyć myślenia o czymś, nie wiem. O jakichś trudnych sytuacjach. I to chodzi mi o osoby spod znaku lwa, nie o tamte osoby. Bo ten wynik jest dla was, to jest dla was. Czyli tak wychodzi na to, że wy dlatego tu tak podchodzicie rozrywkowo, nie tak jak ta druga osoba już tak poważnie, dlatego, że mogliście przeżywać jakieś sytuacje gdzieś zaprzeszłe, jakieś trudne. Jesteście otwarci tutaj, ale wam czegoś brakuje. Natomiast tamta osoba jest właśnie taka przyblokowana trochę na uczuciach, ale i ukrywa te uczucia, dużo myśli, ale chce poważnie z wami coś robić. No i obydwoje oczekujecie jakichś rozmów, jakiejś decyzji, jakiegoś czegoś, postanowienia czegoś. Tylko że nie umiecie, i tu jest, nie umiecie rozmawiać o uczuciach. A dzieli was jakiś właśnie, jakiś brak zakończenia czegoś. Jakieś podjęcia decyzji, albo jakiejś relacji, albo... No i tu pokazane jest, że jak tego nie zrobicie, no to tu nie widać, żeby tu było... Formalnie nie będzie to załatwione, formalnie ten związek nie będzie, bo tu jest jakaś blokada, jest tu pokazana ta blokada. Bo tu u was jest jakaś zaprzeszła, trudna sytuacja. O, coś tu mi bryka.
No i tu jest trygon wody, skorpion, rak, ryby, jakaś królowa, jakieś uczucia. No byłoby właśnie radą dla was, żebyście się właśnie otwarli na uczucia, bo jesteście tu przyblokowani. Ta królowa w odwrocie to znaczy, że jest blokada na uczucia, czyli i tu jest też blokada. I tu jest też ta królowa. Czyli 3 razy królowa kielichów się pokazała. Chyba że to jest ta osoba dla panów na przykład. Jakaś z trygonu właśnie wodnego. Może skorpion, która wam tu wszystko blokuje. Ale może być też, że ta karta będzie taką radą, aby się otworzyć na uczucia. Żeby się nie blokować na uczucia, żeby być otwartym, empatycznym. No, także tyle dla Was. Serdecznie dziękuję za wysłuchanie. Nie wiem, do ilu osób to będzie pasować. Proszę o lajki, subskrypcje, komentarze i do następnego razu.